dwudziestego czwartego marca radni Rady Miejskiej w Brodnicy podjęli uchwałę w sprawie udzielenia dotacji celowej na prace konserwatorskie, restauratorskie i roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru lub znajdujących się w gminnej ewidencji zabytków położonych na terenie gminy miasta Brodnicy. Remontu doczeka się siedem budynków.
Dzięki tej uchwale będziemy mogli wspomóc naszych mieszkańców w remoncie kamienic, między innymi na ulicy Kamionka, Generała Józefa Hallera, Kościuszki, Mały Rynek czy Farnej. W tym roku łącznie przyznano dotację na kwotę prawie stu siedemdziesięciu tysięcy złotych. Zgodnie z uchwałą Rady Miejskiej kwota dofinansowania remontu kamienicy nie może przekroczyć czterdziestu procent wartości kosztorysowej całego zadania.
Przypomnijmy, program dotacji kamienic ruszył w dwa tysiące jedenastym roku. Od początku programu do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku podpisano pięćdziesiąt sześć umów na udzielenie dotacji celowych dla remontów kamienic. Łącznie kwota udzielonych dotacji celowych wyniosła ponad jeden milion siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej w Brodnicy radni przyjęli uchwałę zmieniającą wysokość opłat w strefie płatnego parkowania w Brodnicy. Obsługą strefy płatnego parkowania na terenie naszego miasta zajmuje się Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej Spółka z o o w Brodnicy.
piętnastego kwietnia zaczną obowiązywać nowe stawki cenowe i tak odpowiednio zapłacimy za postój do trzydziestu minut w strefie A dwa złote, za godzinę trzy złote, za dwie godziny sześć pięćdziesiąt, za trzy godziny dziesięć pięćdziesiąt. Każda kolejna godzina wiąże się z wydaniem kolejnych trzech złotych. Opłata abonamentowa na jeden miesiąc za postój auta w strefie A wyniesie sto dziewięćdziesiąt złotych. Winieta roczna dla mieszkańca to wydatek rzędu stu pięćdziesięciu pięciu złotych na pierwszy pojazd oraz trzystu dziesięciu na drugi i każdy kolejny. W strefie parkingowej B zapłacimy odpowiednio złoty pięćdziesiąt za pierwsze trzydzieści minut parkowania, dwa pięćdziesiąt za pierwszą godzinę, pięć pięćdziesiąt za dwie godziny, dziewięć złotych za trzy godziny. Każda kolejna godzina to wydatek rzędu dwa pięćdziesiąt. Abonament postojowy na miesiąc to sto złotych. Roczna winieta dla mieszkańca na pierwszy pojazd dziewięćdziesiąt złotych, drugi każdy kolejny to wydatek rzędu stu osiemdziesięciu złotych. Opłatę dodatkową za brak biletu parkingowego ustalono na poziomie siedemdziesięciu pięciu złotych.
Opłaty można realizować bilonem w parkomatach lub bezgotówkowo przez urządzenie mobilne za pośrednictwem aplikacji Mobilet, a także w aplikacjach wybranych banków.
W związku z aktem agresji Federacji Rosyjskiej na Ukrainę do naszego miasta przybywają uchodźcy, którzy przed wojną szukają schronienia. W brodnickich szkołach zapisywane są dzieci, które kontynuują naukę z polskimi rówieśnikami. Do tej pory w brodnickich placówkach oświatowych uczy się stu trzydziestu trzech uczniów z zagranicy.
Czworo uczniów w liceum ogólnokształcącym, dwadzieścioro dziewięcioro dzieci w przedszkolach oraz stu uczniów w szkołach podstawowych. Nie wszyscy ci uczniowie przybywający z zagranicy przybyli do naszych szkół po dwudziestego czwartego lutego. Już przed dwudziestym czwartym lutego, czyli tak naprawdę w tym i w poprzednim roku szkolnym, do naszych szkół przybyło trzydzieścioro uczniów z zagranicy.
Największa liczba dzieci przyjęta została do przedszkoli.
Dzieci w przedszkolach stanowią cztery procent, w szkołach podstawowych jest to trzy procent, natomiast w liceum ogólnokształcącym niecały jeden procent.
Większość uczniów funkcjonuje w dotychczasowych oddziałach szkolnych. W brodnickich szkołach zostały utworzone tylko dwa oddziały przygotowawcze.
Jeden taki oddział przygotowawczy znajduje się w szkole podstawowej numer trzy, gdzie znajdują się uczniowie na poziomie klasy czwartej, piątej i szóstej i mamy tam na dzień dzisiejszy dwadzieścioro jeden jednego ucznia. Natomiast drugi taki oddział przygotowawczy znajduje się w szkole podstawowej numer jeden, gdzie są uczniowie na poziomie klas siódmych i ósmych i jest ich w tym momencie piętnaścioro. Uczniowie w takich oddziałach przygotowawczych przede wszystkim realizują ramowe plany nauczania, ale głównie kurs języka polskiego jako języka obcego.
Przypomnijmy, trwa rekrutacja uczniów na nowy rok szkolny. Uczniów z zagranicy obowiązują takie same przepisy jak uczniów z Polski.
Od czwartego kwietnia do piętnastego kwietnia można składać wnioski do szkół podstawowych nieobwodowych, w których odbywa się rekrutacja. A w naszym mieście rekrutację do klas pierwszych dla dzieci spoza obwodu przeprowadzają tylko dwie szkoły. Szkoła podstawowa numer trzy, która dysponuje ośmioma miejscami, oraz szkoła podstawowa numer cztery, która dysponuje trzema miejscami. Natomiast od szesnastego maja wszyscy mogą składać wnioski o przyjęcie do szkół ponadpodstawowych. Tak jak powiedziałam, zarówno uczniowie ukraińscy, jak i nasi uczniowie będący obywatelami polskimi na takich samych zasadach.
Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Miasta Brodnicy dwudziestego dziewiątego marca podsumowało wdrażanie lokalnej strategii rozwoju w naszym mieście. Podczas konferencji, która odbyła się w Pałacu Anny Wazówny, przedstawiono między innymi zrealizowane przez beneficjentów projekty.
Lokalna Grupa Działania Miasta Brodnicy od roku dwa tysiące szesnastego realizuje działania w ramach instrumentu R L K S w ramach środków otrzymanych z Urzędu Marszałkowskiego w Toruniu z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Dzisiejsza konferencja stanowi podsumowanie działań beneficjentów, którzy przez ten czas otrzymali dofinansowanie ze środków L G D Miasta Brodnicy i realizowali działania skierowane do mieszkańców miasta, głównie do osób wykluczonych społecznie.
Przez sześć lat w projektach organizowanych lub dofinansowywanych przez L G D Miasta Brodnicy udział wzięło siedmiuset sześćdziesięciu dwóch mieszkańców. Łączna kwota dofinansowania to ponad dwa miliony siedemset tysięcy złotych.
W ramach ogłoszonych dziewięciu naborów wniosków o powierzenie grantu w ramach lokalnej strategii rozwoju Stowarzyszenia L G D Miasta Brodnicy wpłynęło siedemdziesiąt pięć wniosków. Podpisaliśmy pięćdziesiąt dwie umowy na realizację projektów grantowych. Z dofinansowania skorzystały dwadzieścia dwie organizacje, które realizowały projekty skierowane do mieszkańców Brodnicy.
Jak się masz?
Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Brodnicy rozpoczęła bezpłatną naukę języka polskiego dla uchodźców z Ukrainy. Zajęcia odbywają się w każdy wtorek i czwartek w Pałacu Anny Wazówny.
dwudziestego dziewiątego marca pracownicy Brodnickiej Biblioteki zorganizowali spotkanie w Pałacu Anny Wazówny, które miało określić liczbę osób zainteresowanych nauką podstaw języka polskiego. Zgłosiło się około czternaście osób, ale dzisiaj już wiemy, że tych osób będzie znacznie więcej. Zajęcia odbywają się we wtorki i czwartki od godziny szesnastej trzydzieści do osiemnastej trzydzieści w oparciu o pracę nauczycieli zespołu szkół numer jeden.
W trakcie trwania kursu dzieci kursantów mogą miło spędzić czas w oddziale dziecięcym biblioteki.
W czasie, gdy dorośli uczą się polskiego, dzieci bawią się w naszej bibliotece. Zajmujemy oczywiście ich pracownicy naszej biblioteki, także i dzieci, i rodzice przebywają w naszej bibliotece. W tej chwili lista osób jest, powiedzmy, zamknięta z tej racji, że nasze możliwości organizacyjne i lokalowe są dość ograniczone. Niemniej staramy się przed nikim w bibliotece nie zamykać drzwi. Zdajemy sobie sprawę, że część obywateli Ukrainy będzie mogła być może wracać do swojego kraju, przybędą być może nowe osoby, część już podjęły pracę. Nie ma ich dzisiaj, będą we czwartek. Także zdajemy sobie sprawę, że sytuacja się zmienia, jest zmienna, stąd staramy się zapewnić wszystkim, którzy chcą, naukę języka polskiego w bibliotece.
dwudziestego trzeciego kwietnia zapraszamy na halę Ośrodka Sportu i Rekreacji w Brodnicy, gdzie po raz czternasty odbędzie się ogólnopolski turniej tańca nowoczesnego. Organizatorem turnieju jest Brodnicki Dom Kultury. Tancerze swoje zmagania w różnych kategoriach wiekowych i tanecznych rozpoczną o godzinie dziesiątej. Zapraszamy. Zapraszamy na majowe świętowanie do Brodnicy. W ramach tegorocznej majówki pierwszego maja zapraszamy na zakole rzeki Drwęcy, gdzie od godziny piętnastej odbywać się będzie festyn baniek mydlanych i kolorów dla dzieci oraz młodzieży. Organizatorem wydarzenia jest Holiki Polska Paula Chyczewska. Tego samego dnia o godzinie siedemnastej w Brodnickim Domu Kultury rozpocznie się koncert piosenki dla Niepodległej w wykonaniu zespołu Tango Stan i zaproszonych śpiewaków. Wstęp na wejściówki do odbioru od dwudziestego kwietnia w Brodnickim Domu Kultury. Organizatorem koncertu jest burmistrz Brodnicy i starosta brodnicki. W Dzień Flagi Rzeczpospolitej Polskiej drugiego maja o godzinie dziesiątej trzydzieści przy Pomniku Wdzięczności nastąpi złożenie kwiatów przez władze miasta oraz powiatu. O godzinie jedenastej zapraszamy do Brodnickiej Fary na uroczystą mszę świętą w intencji ojczyzny, a o godzinie dwunastej na Duży Rynek, gdzie czwarty Brodnicki Pułk Chemiczny przygotuje capstrzyk patriotyczny. szóstego maja o godzinie osiemnastej w Pałacu Anny Wazówny zapraszamy na muzyczno-poetyckie spotkania z Anną. W ramach wydarzenia wystąpi zespół Wszystkiego Najlepszego oraz Łukasz Nowak z zespołem. Wstęp na wejściówki. Organizatorem wydarzenia jest Towarzystwo Przyjaciół Muzeum Regionalnego. Zadanie dofinansowane ze środków Gminy Miasta Brodnicy. siódmego maja w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Brodnicy od godziny dziesiątej odbywać się będzie ogólnopolski turniej tańca towarzyskiego Brodnica dwa tysiące dwadzieścia dwa pod honorowym patronatem burmistrza Brodnicy. Organizatorem turnieju jest Brodnicki Dom Kultury.
ósmego maja od godziny ósmej również na hali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Brodnicy odbywać się będzie wiosenny koncert charytatywny organizowany przez Stowarzyszenie Brodnica Biega. Współorganizatorem jest Ośrodek Sportu i Rekreacji w Brodnicy. Natomiast o godzinie dwunastej przy pomniku Wdzięczności z okazji siedemdziesiątej siódmej rocznicy zakończenia drugiej wojny światowej nastąpi złożenie kwiatów przez władze miasta i powiatu. Zapraszamy.